A to w końcu to co robimy?
Cześć, Anka na moim kanale. Dziś nagrywamy odcinek z Toca Boca, więc przejdźmy do odcinka. No ile jeszcze?
Dobra, ja jeszcze muszę coś wziąć.
Tato, no pośpiesz się.
Żebym miał świeży oddech. Dobra, chodźcie na dół.
Wychodźcie, dziewczynki, bo zaraz
No, w końcu możemy już iść.
Jakie w końcu? Przecież 5 minut nam to zajęło. Dobra, tato, ile jeszcze?
No, co ja? Jeżdżamy windą tylko.
No.
Idźcie do auta, my zaraz przyjdziemy. Skarbie, weźmiesz bagaże i dziecko?
Poczekaj. Ja jeszcze muszę jedną rzecz zrobić.
A jeszcze jedzenie musimy wziąć.
Telewizor trzeba na początku wyłączyć.
Jakieś grzmoty są.
Burza miała dzisiaj być.
Przepraszamy za wszelkie dźwięki w tle, ale dzisiaj na serio miała być burza.
Dobra, ktoś jest głodny? Chcesz coś jeść?
Tak, jestem mega głodna.
Masz.
Dzięki, najlepsze kanapki w życiu.
Dobra, dziewczyny, chodźcie. Jest nareszcie, dobra. Jest. Tylko Insta wstawię. Ck. Lecimy do Chorwacji. A dokładnie jedziemy. Bez sensu. Mamo, czemu nie możemy lecieć?
Bo potem będziemy lecieć.
A, gdzie?
No, do domu. No,
Na początku będziemy 5 dni w Chorwacji. Później polecimy na Maltę. Najpierw pojedziemy autem do Chorwacji, jak już mówiłam. Później samolotem polecimy na Maltę na 7 dni, a w Chorwacji będziemy 5. Później wrócimy z Malty znowu do Chorwacji na 3 dni, a później z Chorwacji wrócimy autem do domu.
no dobra. La la la, ma ma ma, ma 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 do koligacji.
Jest rączki.
I kogo to nie wiem. Mamo, weźmiesz mi walizeczkę?
Skarbie, no niestety nie mam rąk, ale czekaj, weźmiesz tą torebkę?
Tak.
No dobra. Chyba że wezmę sobie w sumie taką.
Ta ładniejsza, mamo.
Która?
Bo tam na plaży na przykład możesz taką wziąć sobie.
No w sumie, no to włożę tacie.
Masz jeszcze tą torebkę.
Serio, już mam tak dużo ciuchów. Dobra, ja idę już do... Tego nie było.
To właśnie. Skarbie, znalazłam twój drugi strój kąpielowy.
Tak, idealny na mnie. Znaczy na mnie, no.
Co?
No po prostu idealny na mnie.
Ale to jest dla maluchów.
Dobra, ja idę już do auta. Zrób im kanapki na drogę jeszcze.
Dobra, to bierz dzieci. Dziewczyny, chcecie coś na drogę? Do Maka.
Ja chcę, mamo, kanapki. A ja chcę do Maka.
No i tak zajedziemy do Maka, bo 16 godzin się jedzie.
Dobra, ja chcę do Macka.
Skarbie, jeszcze daj tą torebkę.
O ja.
No to ja zostaję z dzieckiem.
Dobra, ja już idę.
Ty weź jej walizkę, jeszcze ta torebka. Dobra, idźcie już z tatą do samochodu. W samochodzie. Dobra, to dzieci, co robicie?
A nie, nie idź, mamusiu.
Okej. Możecie w sumie iść spać, bo jest pierwsza w nocy. Chodź.
Ja sobie coś poglądam.
No dobra. No dobra,
A za ile będziemy?
za 16 godzin.
Przed chwilą wyruszyliśmy.
Idźcie spać. No już. Ciii. Dziewczyny śpią.
No dobrze, że zasnęły. A pamiętasz tego Marka tam?
Którego? <laughs>
On był zabawny.
Nie wiem, o co ci chodzi, ale dobra. O kogo ci chodzi?
No, tego Marka, który tam i bawił się tak.
Z dziewczynami?
Nieco udawał dziecko na placu, pamiętasz? Co byliśmy w podstawówce.
A, no już. <laughs> No, to było śmieszne. No już, skarbie śpi, maleństwo.
Kurde.
4 godziny później. No macie już po kanapce, lody później.
Ja bym chciała macka.
Na Maka pojedziemy później.
No dobra. A skarbie ja też mogę?
Później ty. Najpierw dzieci, proszę. Proszę, skarbie.
Dzięki, mamuś.
Dzięki, mamusiu. I tabletce kot. Ej, mama, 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 siostra mi zjadła. A ona może to jeść?
Ej, bo dla mnie nie będzie.
No trudno, to ja nie zjem.
Nie dobra, no to ja już nie zjem.
Masz.
Dzięki, skarbie.
Ja zjem to. Te banany. Skarbie, nieładnie zjadać innym kanapki.
Ej!
Mamo, ona mi zjadła kanapkę. Dobra, dam ci loda.
To do Maka jedziemy.
Nie, do McDonalda pojedziemy później. Masz loda. Jedz.
Dzięki.
Ty też masz loda. I ty też masz loda.
A mi nie zjadła.
Trudno.
Dobra, dzięki.
Masz loda. Nieładnie. Co ty głodna pewnie, ojejku, no głodne maleństwo, tak?
Ej, nieładnie lody jeść.
Dzięki, mamo.
Proszę. No dobra, no to wróćcie tam, co robiłyście. Możecie jeszcze.
Dobra. No jak ty jeździsz, człowieku? Człowieku!
Jeju, co ty krzyczysz?
Człowieku, no! To jest autostrada, a nie jakaś ciągła, kurde!
Mamo, czemu tata tak krzyczy? No właśnie.
No jedź, że! No halo!
Do Maka!
Do maka!
Do Maka! Do Maka!
No dobra, jedziemy.
Dobra, chodźmy.
Akurat mamy maka po lewej.
No dobra, raz możecie zaszaleć w McDonaldzie.
Skarbie, czy my nie przesadziliśmy? Dobra, wyjeżdżamy z tego parkingu.
Kawa. Co tam było? Proszę, hamburger.
Dzięki!
Hamburger.
Dzięki!
Frytki. Co ty tak szybko?
Bo ja lubię hamburgera.
Frytki masz, szybko zjedz.
Dzięki.
I ty. No, Julciu, chciałabyś? No dobrze. Skarbie, czy Jula może zjeść twoje frytki? Dobra. Masz, Juleczko.
Ona nie może frytek!
Kilka mogę jej dać przecież. Masz.
O.
Resztę zjedz. O.
Mogę to coś słodkiego?
Nie, najpierw. A ty już zjadłeś. Nie, słodkości są dla dzieci, proszę.
Ej!
Ty nie dostaniesz. Nie! Ty teraz powiesz słowo nie?
Nie.
Kawa twoja jest tamta. Jezu, wypił moją kawę.
Jaka słodka! Dobra.
Raczej gorzko, bo ty pijesz słodką.
O ja nie.
I śmietniczek.
Zamienimy się, bo ja jestem taki zmęczony.
Człowieku, ja przecież tak prowadzę. Zawsze mówisz, że prowadzisz beznadziejnie. Dobra. 14 godzin później. Jeszcze teraz tylko 10. Mamo, ile jeszcze? Jeszcze 4 godzinki. No dobra. 4 godziny później. Dobra, jesteśmy na miejscu. Wstawaj, halo, pobudka.
Marzenka! Kupiła kota!
Kim jest Marzenka?
Pani od sklepu zoologicznego. O nie, wygadaj.
Co? Po co ty byłeś w sklepie zoologicznym?
Na prezent przecież.
Komu?
Dzieciom.
Przecież one Ale kto komu, jeżeli nikt nie ma na razie urodzin?
Mojej kuzynce, jakby no, siostrzenicy.
Masz, skarbie, to, weź to. Proszę, ty weź plecak. Albo nie, po prostu.
Ja muszę pracować.
Przecież ty spałeś 14 godzin, człowieku.
Ja zmęczony jestem.
14 godzin spałeś.
Ktoś mi weźmie...
Włożymy do wózka, ale ty wieziesz wózek.
Nie.
Sadź tam, do środka.
Nie, muszę pracować.
Nie. Nie będziesz pracował, wyłączaj komputer. Masz dzisiaj wolny, bo dzisiaj jest sobota.
No tak.
A dokładnie 1 maja.
Dobra, to się widzimy na miejscu.
No właśnie. Na miejscu.
Dziękuję panu, do widzenia.
No, no, no. Dzień dobry, my mamy rezerwację na nazwisko. Mama, a my tu nie byliśmy z moją bestii, z Julą? A byliśmy. Okej. No to mamy rezerwację na nazwisko Kamiński. A czyli pokój ten. Tak. Do widzenia. Do widzenia.
Dobra, chodźcie, kocham.
Jakby coś to nie było tego, że z moją bestii, bo nam się coś pokićkało i tego nie było. Więc wróćmy do odcinka. Czyli tam jest mój pokój. Tak, skarbie, to my jedziemy na górę, tylko weź sobie swoją torbę. No dobra.
My potem przyjdziemy. O.
Okej.
A dzień dobry, może ręczniki? Pani tu przyszła po ręczniki?
Nie. No dobrze, nie, ręcznik to dobrze. Sprzątanie jest w każdy
Wtorek.
Jezu, TikTok mi się włączył. Co to jest? Co? Pan z Polski? Tak. Dużo osób tu Polaków.
Bo dużo ludzi z Polski się uczymy. Musimy.
Dziwne to było. Jezu, TikTok przestań się włączać. Rozpakuje się. Co to za owoce? Jezu. Co się dzieje? No halo bestii.
To mama.
A.
Znaczy tata, <laughs> znaczy no. Skarbie, przyjdziesz na śniadanie?
Nie, dzięki. Jak na śniadanie, jeśli jest godzina. Na 10 łapek w górę zrobimy part 2, więc to koniec odcinka, więc papatyki!